Tajemnica druga. Nawiedzenie świętej Elżbiety. Nawiedzenie świętej Elżbiety mówi o tym, że jeżeli naprawdę masz doświadczenie Jezusa, to nie możesz tego utrzymać w sobie. Pierwsza procesja z Najświętszym Sakramentem, czyli Maryja z Jezusem, idzie do świętej Elżbiety. W czasie tej dziesiątki różańca mamy rozbudzać w sobie pasję ewangelizacji. Wielu z nas ma duży lęk i strach przed dzieleniem się Jezusem ze swoimi najbliższymi, nie mówiąc już o innych osobach, które spotykamy na naszej drodze. Bardzo się tego boimy. Mamy wiedzę o Bogu, natomiast nie mamy doświadczenia Jego potężnej mocy i potężnej miłości działającej w naszym życiu. Nie żyjemy nieustannym uwielbieniem Jego mocy w naszym życiu. Gdybyś miał to doświadczenie, byłoby ono jak wulkan, rozlewałoby się wszędzie. Mówiłbyś o Jezusie z pasją tak ogromną, że rozpalałbyś serca ludzi, do których byś mówił. Jeżeli posiadasz tylko wiedzę, to wstydzisz się nawet ją przekazywać, bo jeszcze ci pokażą, że niewiele wiesz o twoim Bogu. Obrzucą cię różnymi pytaniami, zarzutami i wszystko skończy się jedną wielką kłótnią. Ale nie skończy się kłótnią sytuacja, w której dzielisz się Jezusem, Bogiem, którego znasz, który przemienia twoje życie, który idzie w twoich ciemnościach i uwalnia cię z piekła twoich doświadczeń. O taką pasję chodzi. Matka Boża uwalnia ją dla każdego z nas, w tej dziesiątce Różańca Świętego, ucząc uwielbienia Boga w każdym wydarzeniu naszego życia.